Jesteśmy w Klepaczach, trwa rozbudowa drogi ulicy Długiej oraz ulic przyległej do niej. Cieszymy się, że w końcu dzięki dofinansowaniu rządowemu mogliśmy rozpocząć tą inwestycję. Długo trwał proces przygotowania, ale jeszcze w tym roku mieszkańcy będą cieszyć się z nowej nawierzchni.
Jako wieloletni radny miejscowości Klepacze jestem zachwycony, że po wielu latach mieszkańcy doczekają się modernizacji, budowy całej infrastruktury drogowej w tym terenie. Ulica Górna, Długa i fragment ulicy Prostej zostanie przebudowany z Rządowego Funduszu Polski Ład. Myślę, że długo wyczekiwana inwestycja spełni wszelkie oczekiwania mieszkańców i tak jak wspomniałem, po wielu latach będą bardzo szczęśliwi i będą mogli bezpiecznie korzystać z wyremontowanych, wybudowanych dróg.
No i dzięki tu władzy, a szczególnie Piotrkowi, droga została załatwiona. Nareszcie będziemy mogli suchostopo przejść, a nie błotem, jak napada. I druga historia, to ulica jak padało, to zawsze wymywa tu. Sami mieszkańcy robiliśmy, ale dzięki władzy i Piotrkowi załatwił sprawę chłopak. Także serdecznie mu dziękujemy.